Pomyślałby kto, że na idiotę trafi.
Ale dobre, jakie słodkie.
I w tak pięknych okolicznościach przyrody zrobimy sobie pauzę. Dzień dobry wszystkim. Ostatni dzień. Tak, tak, ostatni. Nieco zmieniły się nasze plany. Z uwagi na pogodę, jaka zapanowała w całym kraju, postanowiliśmy, że dzisiaj, w piątek, na strzała wracamy do domu. Piotr już widzę wstał i, i ganiał nasze wczorajsze śniadanie. I też już coś tam dla was kręci na swojego, na swojego vloga. Dzień dobry Piotr, co robisz?
Dzień dobry Grzegorz.
Nagrywasz materiał do swojego odcinka, na swój kanał.
Tak, nagrywam materiał do ostatniego odcinka z serii The Cento Tour dwa tysiące dwadzieścia jeden.
Ty, to popatrz, to tak jak ja, bo ja nagrywam materiał do ostatniego odcinka The Cento Tour na nasz kanał The Cento Tour. Ale się dziwnie złożyło. Postanowiliśmy zmienić plany, tak jak już mówiłem. Najpierw mieliśmy wracać w niedzielę, ale wiedziałem, że będzie tak. Wrócimy w sobotę, w niedzielę sobie odpoczniemy. Ja mówię, wiedziałem, że tak będzie. A teraz przez pogodę tak naprawdę wracamy dzisiaj, w piątek. Bierzemy ten namiot jeszcze?
Rzekomo dwadzieścia pięć koła dolców.
Dolców. No. No to namiot taki jak w Afganistanie wojsku. Dobra.
Idziemy zalać.
Słuchajcie, my idziemy na kawę poranną. Strzelić kawkę, pyknąć kawkę, jak to, jak to mówimy.
Palnąć kawę.
A palnąć, właśnie. Idziemy palnąć kawę, a potem się pakujemy. Mamy trochę kilometrów do przejechania, bo niemalże z Rozewia do, do Legnicy i do Wrocławia. Także trochę trasy przed nami, tymi naszymi wspaniałymi fiaćkami. Piotr, tobie namiot też, namiot też tak zamógł?
Nie, mi tak nie zamógł.
Kurde, mokrym śledziem. No jak to poskładać do tego bajzlu? Te namioty są spoko, tylko trzeba je suszyć, suszyć. Codziennie rano suszyć. Trochę się przejaśnia, może nie będzie padało, to może trochę przeschną. Tylko słońca nie ma i też nie przeschną. Albo po prostu go wpierniczę tam na górę i tyle, no.
Też masz to wilgotne?
Co mam wilgotne?
Karimatę i namiot? Cwaniaczek.
Proszę cię.
Cześć Wojtek.
Cześć.
Co robisz?
Yy, Pomagam tacie składać karimatę.
Mhm. Wojtuś, jak ty pakujesz autko?
Normalnie, czyli materace na swoje miejsce, pod M, tak?
Pod M?
Torby, garnki, to wszystko na swoje miejsce, kapelusze na swoje miejsce.
A namiot?
Ja namiot też pójdzie tutaj.
Wojtuś się wyprowadził z namiotem i znalazł, już wie, co mu doskwierało pod materacem. Ropucha szukała księcia i znalazła Wojtka. Wojtuś, zabierasz ropuszkę do domu?
Nie, jedziesz osobno.
Śniadanko zjedzone, auta spakowane, za chwilę ruszamy w drogę. Zrób mi zdjęcie tak, jakbym trzymał Wojtka za głowę.
Wypili moją, bo się szarpnęli na koniec za kawą. Widzisz tą śrubkę? U was takie góry, jak ta śrubka.
A u nas? Jak ten traktor.
Eee, co?
Kaco!
Ach, u nas to są góry.
Trzymaj maskę.
Z kopułki wyciągnął.
Kuźwa!
Pomyślał, pomyślałby kto, że na idiotę trafi. Bardzo śmieszne. Dajcie mi trzydzieści sekund, otwórzcie maski swoje, ja wam zrobię coś takiego, co na bank nie traficie.
Nie wyszło.
Oj, nie wyszło.
Gotowy?
Gdzie ta kawa?
Gdzie ta kawa?
U nas Uzi mawiają.
To co najpierw?
Kawa?
Stacja benzynowa.
Znaczy się kawa.
Palniem kawkę?
Palnie.
Grzesiek, jesteś na radiu?
Nie. dwa tysiące sto dwadzieścia cztery kilometry do tej pory zrobione. I nie widzę, żebym miał jakiekolwiek paliwo.
Także ciekawostka jest, mianowicie jak na zakrętach, jak jadę w lewo, to się jakoś paliwo ten i zaczyna się cyrk.
Tak.
Dobrze, że Piotruś pomyślał.
Dobrze, Piotr pomyślał tak. Pierwszy raz tu się spotykam w tym pięknym samochodzie.
Że trzeba dolewać.
Żeby paliwa zabrakło.
I paliwa zabrakło. A co no jest, tylko na zakrętach brakuje. I silnik mi no, brakowałoby mi zgasł, a ludzie czekają, że ja przez rondo przejadę, a ja nie mam na czym.
No i słuchajcie, to co było w czasie przygotowań, czyli raz deszcz, raz słońce i tak na zmianę co chwilę w tym roku, przez całe nasze pół roku przygotowań, tak dobitnie teraz się podsumowało też i naszym wyjeździe. Przed chwilą lało, a teraz znowu mamy piękne słońce. A nie odjechaliśmy wcale tak daleko. Kilka kilometrów. I założę się, że ta pogoda zmieni nam się jeszcze kilka razy dzisiaj podczas naszego powrotu do Legnicy. Paliwko ciut uzupełnione. Jedziemy teraz w stronę Lęborka, właściwie do Lęborka. Tam palniemy jakąś kawkę. Trzeba zgrać Piotrowi materiały z jego iPhone'a, bo nie ma już jak nagrywać materiałów na swojego vloga. Te psiochy będziesz jadł?
Jakie psiochy? Kurwa, nie można tego ugryźć.
Zeżarli nasze święte jabłka.
Święte jabłka.
Święte? Te psiary święte.
Ale dobre, jakie słodkie.
Teraz weźmiesz mi jakiś.
Trzymaj. Proszę, taki to pożyje. I lodzik, i kawka, i serwis komputerowy Apple'a.
E, stać mnie. Dowiedziałem się, że będę miał dodatek za wychowawcę.
Popatrzcie, ile on tego natworzył. Tutaj jeszcze czterdzieści minut pliki się będą zgrywały. Nasz youtuber. Mamy raptem do zrobienia czterysta siedemdziesiąt pięć kilometrów dzisiaj. Przynajmniej ja. Do Legnicy. Teoretycznie powinniśmy dojechać parę minut po dziewiętnastej do domu. Jest godzina jedenasta trzydzieści dwa. Oczywiście gdzieś jeszcze jakiś obiad czy coś, także koło dwudziestej może zjedziemy do domu. No szkoda, szkoda. Bo jak zawsze było fajnie.
Sunshine, sunshine reggae.
Zakupy w lokalnym sklepie poczynione. Jedziemy teraz na jakiś parking leśny. Przekąsić coś i jedziemy dalej.
Nie mogę wyjść z podziwu, jak ten mój pali. Na pół ząbka od kopki.
My, oddział Legnica, mamy do przejechania jeszcze trzysta pięćdziesiąt dziewięć kilometrów.
Coś mówiłeś, Piotrek? To co dobrze słyszałeś. Pali na widok kluczyka.
A, słońce świeci. Teraz jeszcze przez chwilę. I w tak pięknych okolicznościach przyrody zrobimy sobie pauzę. Chłopaki idą w krzaki.
Krucha z galaretką, sucha buła, rewelacja. Najlepsza drogowa przekąska. A co Wojtek? Co Woj... O, Wojtek też ma kebasę. Widzę, ty Wojtek też wylosowałeś kebasę z bagażnika.
Taki jest plan, ale gdzieś chcemy spać.
Nie, miałem w lodówce w samochodzie.
A w lodówce miałeś pod L.
Cicho. Pyka swoją też wrzuca.
Wojtek musztardy szuka.
Nie, mam stoliczek. Chociaż na koniec nam się przydał.
Trzeba było powiedzieć, to bym ci stolik wyciągnął od siebie z bagażnika.
To weź wyciągnij.
A Wojtek się rozpakował.
Wojtek się rozpakował.
Nie no, wszystko jest w porządku.
O! Grochówka będzie.
No, duże kawałki mięsnych owoców.
Jeszcze wlewa się nam do środka. Świetnie, wujek to nalewa.
Świetnie.
A nie, to w takim razie nie, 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 nie.
Juma. Wojtek się będzie teraz pakował.
Ile, ile,
Jak teraz?
Talerze pod...
talerze to się robi.
<laughs> Talerze pod T.
Yy, tak, pomóż mi. Już ci powiem. Ładuj do torby wszystko. To jest nasze.
Chmury takie, że normalnie raj dla fotografów.
Ostatnie kilometry mojej trasy do domu od Piotra. Dziś z Władysławowa ponad dwanaście godzin, wiadomo, z postojami. Ponad dwanaście godzin, czterysta pięćdziesiąt kilometrów. Jeden wniosek taki na szybko. Następnym razem, jeżeli gdzieś będziemy wracać skądś taki dystans, to na pewno już nie będziemy unikać autostrad. W tym wypadku polecimy autostradą bądź eską jakąś. Bo tłuc się dwanaście godzin po bocznych drogach to jednak ciut za dużo. Kończymy The Cento Tour dwa tysiące dwadzieścia jeden. Edycja zamknięta. Dzięki za obecność, dzięki za wsparcie, za komentarze, za lajki. No i co, bądźcie z nami w przygotowaniach do e, przyszłorocznej wyprawy. Cześć, trzymajcie się.